Witam. Dziś pokażę Wam swój sprzęt do nagrywania dźwięku, ponieważ nieraz o to pytaliście, jak można nagrać dźwięk z instrumentu klawiszowego. I nie tylko. Zacznijmy może od samego dołu. Tutaj na dole mam wzmacniacz, zobaczcie. No tutaj power, klawisz do uruchomienia, że tak powiem, słuchawek, regulacja basu, regulacja dźwięków wyższych. Tu jest ogólny, taki główny potencjometr. Tutaj mamy kilka źródeł dźwięku, prawda, na które możemy ustawić wzmacniacz. Tutaj oczywiście są tam pokrętła do balansowania, a tutaj jest pokrętło do zmiany źródła dźwięku. To jest wzmacniacz firmy Pioneer. Do tego mam kolumny JPW. Takie ładne, wysokie, duże. Widzicie, generalnie są dwie. Ale przejdźmy do sprzętu do rejestracji dźwięku. Powyżej tutaj mamy nagrywarkę CD. Jest to nagrywarka Philipsa. Ona obecnie nie jest podłączona, ale generalnie jest to sprzęt, który jest sprawny i działa. Można na nim nagrywać płyty i do tego służą płyty audio wielokrotnego użytku. Możemy nagrywać ręcznie, możemy nagrywać synchronicznie. Tutaj można nagrać 99 utworów. Tak samo jak zresztą na nagrywarce drugiej. Jest to także Philips, już nieco bardziej zaawansowana technologia. Też można nagrać 99 utworów, sfinalizować płytę i potem ją odfinalizować, co pozwala na nagranie kolejnych utworów. Jeśli oczywiście liczba nie dobije do 99. Ta nagrywarka jest także na płyty audio wielokrotnego użytku. Te płyty są niestety rzadko dostępne, no ale jeszcze udało mi się zrobić zapas odpowiedni, ponieważ sprzęt nie jest taki całkiem nowy. I teraz popatrzcie. Włączymy sobie nagrywarkę. Ona zaraz powinna się uruchomić i zobaczcie, widzicie. I tak właśnie wygląda ekran tej nagrywarki. Tutaj jest lista utworów. Jest tutaj kilka trybów nagrywania, ponieważ możemy nagrywać całą płytę, poszczególne ścieżki. Możemy wybrać nagrywanie ręczne, po czym możemy płytę sfinalizować i właśnie ją odfinalizować. Tutaj akurat jest taka płytka. No, można też nadawać tytuły ścieżkom poszczególnym.
No teraz sobie taką płytkę wyjmiemy, żeby Wam pokazać. To jest zupełnie zwyczajna płytka. Niczym się z wyglądu nie różni, aczkolwiek różni się konfiguracją listy zapisu, prawda? Jest to audio CD wielokrotnego użytku. I taką płytkę właśnie wsadza się tutaj do kieszeni i się nagrywa. O, i teraz to urządzonko się będzie konfigurowało i pokaże nam komunikat, że jest gotowe do pracy i wtedy będzie można nagrywać. No teraz już bardzo ciężko zdobyć jest nagrywarkę CD. Dostępne są za to nagrywarki DVD. Wracając jeszcze na chwilkę do tej niżej stojącej nagrywarki, ona wprawdzie nie mogła odfinalizować płyty, ale miała bardzo fajną możliwość ustawienia poziomu nagrywania, poziomu dźwięku. Ta niestety robi to automatycznie, no czasami chciałabym zwiększyć poziom, ale niestety nie da się. Generalnie robi się to już z płaszczyzny samego urządzenia. No ale nic, przejdźmy dalej. Tutaj mamy wspaniały ośmiościeżkowy rejestrator firmy Roland. Jest to Boss BR. Tutaj przyjrzyjcie się, jak wygląda właśnie ekran roboczy. Są dwa mikrofony zewnętrzne wbudowane, zobaczcie, wewnętrzne wbudowane, o. I to są mikrofony takie pojemnościowe, dzięki czemu można nagrywać na przykład jakieś tam koncerty, próby i tak dalej. To urządzenie daje możliwość nagrania przez kabel. Można potem oczywiście utwór masteringować. Ja Wam tutaj może pokażę, jakie on ma wyjścia z tyłu i wejścia. Patrzcie, widzicie typowo mikrofonowe kanony, duże jacki, no i wyjściowe cincze, dzięki czemu można to urządzenie podłączyć pod wzmacniacz. Ewentualnie, jeśli nie chcemy konfigurować do formatu WAV plików, które nagramy tutaj na to urządzenie, ponieważ ono nagrywa w swoim formacie, no to wtedy możemy podłączyć właśnie do nagrywarki. Generalnie do tego urządzenia jest dołączone oprogramowanie komputerowe, które umożliwia konwersję plików zapisanych na tym urządzeniu. Tutaj można nagrać 8 śladów, z czego 2 są podwójne. Czyli track 5, 6 jest podwójny, 7 i 8.
Można oczywiście nadawać tytuły tym utworom, tym projektom. No i generalnie urządzenie jest lekkie, przenośne i fajnie się sprawdza w warunkach zarówno terenowych i przenośnych, jak i studyjnych, tak jak widzicie tutaj. Tutaj mamy mniejsze urządzonko. Jest to też Roland. Jest to Micro BR. Inaczej. Jest to urządzonko, które prezentowałam już wcześniej. Ono ma trzy tryby pracy. I tutaj nie powiedziałam, ale jest oczywiście możliwość dołączania efektów dźwiękowych, echa, pogłosy. Jest procesor wokalny z takim dość prymitywnym, ale jednak harmonizerem. I jest też możliwość grania i nagrywania z rytmem. BR80, czyli Micro BR, jest fantastycznym urządzonkiem do nagrywania właśnie w terenie, czy prób zespołów, czy lekcji, prawda? I to jest rejestrator czterościeżkowy. Właśnie ma tutaj trzy tryby pracy. O, proszę bardzo, jak się ładnie inicjuje nam ten sprzęcik. Ma taki bardzo ładny, czytelny ekran. Generalnie można nagrywać projekty, prawda? O, projekty. Można nagrywać właśnie kilka instrumentów jednocześnie, to znaczy cztery dokładniej i znaczy można by było, gdyby miało odpowiednią ilość wejść, bo tutaj mamy line A, line in, wyjście mikrofonowe, mamy też tutaj słuchawkowe wejście. No i tutaj oczywiście USB, dzięki czemu możemy przenosić dane do komputera. No, w każdym razie można cztery ścieżki nagrać. Można podłączyć też gitarę, tutaj nawet jest przełącznik gitara, mikrofon. To urządzonko jest bardzo leciutkie na baterię. O, tutaj proszę bardzo, za chwilkę pokażę się drugi tryb pracy, czyli nagrywanie z rytmem. Są różne style, tam jazz, rock i tak dalej. I tutaj trzecia, najciekawsza opcja, czyli live recording, co umożliwia od razu nagrywanie w Wave'ie, w MP3. BR800 również ma tę opcję, ale może nagrywać tylko w Wave'ach. A tutaj możemy mieć MP3 i różne rodzaje jakości tej MP3. Mamy możliwość nagrywania punkt A, punkt B. Mamy menu. Możemy też masteringować. Efekty masteringowe tutaj w tym urządzeniu również są. I tak jak w BR-ze 800, w BR-ze 80 są też mikrofony.
Tutaj sobie wyłączymy to urządzonko teraz. I już ostatnią rzecz Wam pokażę. Ten oto malutki sprzęcik to jest dyktafon Olympus DS30. Olympus DS30 jest dyktafonem cyfrowym. Bardzo fajnie sprawdza się do nagrywania wykładów, lekcji, różnych spotkań. Ma tutaj możliwość ustawienia różnych jakości. W zasadzie wybór jest pomiędzy dwoma tak naprawdę. Wyjście słuchawkowe, mikrofony. Można oczywiście tutaj też dołączyć mikrofon zewnętrzny, ale jak na razie to korzystam z tych tutaj sprzętów pozostałych i na razie nie miałam takiej potrzeby. To są już wszystkie urządzenia do nagrywania dźwięku. I na koniec chciałabym Wam powiedzieć, że dźwięk można również nagrywać na komputerze, używając karty zewnętrznej, jeżeli to jest laptop, ponieważ w laptopach karty dźwiękowe są zintegrowane, jest informacja w danych karta dźwiękowa zintegrowana, co oznacza, że no niestety jak chcemy robić dobre nagrania, musimy dokupić kartę zewnętrzną dołączoną na USB. Jeśli chodzi o komputery stacjonarne, no to teoretycznie te karty dźwiękowe, które w nich są, są dobre, ale lepiej po prostu zaopatrzyć się w lepszą, jeśli jest taka możliwość. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Zapraszam do oglądania, do zadawania pytań i subskrybowania mojego kanału.